Czy jest ciężko Polakom?
Oj, było, jest i będzie. Z 75 jest i pracuję zawodowo. Węgiel, no teraz mi wyszedł ponad 5000.
Rocznie, za rok.
Za rok, za rok.
A ile to ona kosztuje teraz, bo się orientuję?
No w ubiegłym roku kosztowała 2000. Różnie, a teraz to nie wiadomo, co Tusk porobi. <laughs>
Darmowe leki są dla emerytów, dostał pan coś czy nic?
Jeden lek. No dla młodych te 800 to jest duże wzmocnienie.
Każdemu dawać?
Tak, to powinno być sprawdzone, na co jest wydawane, kto wydaje i na co wydaje.
Jakoś to rozliczę, tak? Trzynastki.
Jeżeli już jest dla dziecka, to powinien każdy to otrzymać.
No tak. No i teraz to nagramy. Jak pan sobie radzi z drożyzną? Czy wystarczy na wszystko i tak dalej? Takie pytanie. Czy jest ciężko Polakom?
Oj, było, jest i będzie.
Ile emerytury? Za ile lat pracy? Około.
Oj, od 75 jest i pracuję zawodowo.
Poniżej... Pracuje pan jeszcze?
Nie, już teraz przeszłem na emeryturkę.
Teraz, niedawno, tak?
No, 5 lat temu.
5 lat temu. Ile te emeryturki? Poniżej dwóch, powyżej?
No, powyżej.
Powyżej. Pomiędzy 2 a 3, tak? Jedna emerytura.
3 a 4, no powie,
Około 3, no to nieźle. Jak tu nagram po 1400 mają, po 1500.
to mają i mniej.
No tak, ale pan dużo przepracował, tak?
No mówię, od 75 roku zawodowo jeździłem, prawie 40 lat.
Ile tych lat? To taka emerytura, bo pan pracował, tak? Jedna ta emerytura czy dwie u pana w domu?
No, teraz z mamą mieszkam obecnie, no to i mama ma swoją, ja mam swoją, także nie jest na dwoje ludzi, nie jest źle.
Czy tam? Czyli w jednym domu są dwie.
Dwie osoby, temu pomóc, temu pomóc, wie pan jak to jest.
Pan w bloku ile czynsz kosztuje u pana?
Nie, nie w bloku, w prywatnym domku.
Węgiel jakiś ile rocznie wychodzi?
Węgiel, no teraz mi wyszedł ponad 5000.
Rocznie, za rok.
Za rok.
A ile to ona kosztuje teraz, bo się orientuję?
No w ubiegłym roku kosztowała 2000.
Pan ma z tamtego roku jeszcze, tak?
Z ubiegłego roku, tak. No teraz ile będzie, to już tego nie wiadomo.
A, no tak, z tego... Darmowe leki są dla emerytów, dostał pan coś czy nic?
Jeden lek.
Lek? Miał być wszystkie.
W planach, <laughs> powiedzmy.
Prawie wszystkie. Jak pan po wyborach się... Zadowolony pan czy nie bardzo? Lepiej było wcześniej, czy teraz będzie lepiej?
Aj. Wie pan co, końcówka tamtej kadencji była i zmienna, i różnie, a teraz to nie wiadomo co tu. Także
A napisu było dobrze kiedyś, czy na początku, czy bardziej bliżej kadencji, końca kadencji?
no więc oni tam porobili, podawali emerytom, rencistom, dzieciom tam, no to z tym było lepiej, nie?
Właśnie.
No bo coś tam było.
Powinno to być wszystko? Mamy na to
No dla młodych, tak jak teraz te 800 to jest duże wzmocnienie.
800. Każdemu dawać?
Czy pracującym tylko?
To znaczy, jeżeli już jest dla dziecka, to powinien każdy to otrzymać.
No tak.
Nie? No bo ci by byli pokrzywdzeni, ci zadowoleni, tak?
A zawsze to trafia według pana do dzieci? Tak trzeba.
No wie pan, rodziny są różne. Nie.
Sprawdzać to jakoś powinniśmy, czy weryfikować?
Oczywiście, że tak. To powinno być sprawdzone, na co jest wydawane, kto wydaje i na co wydaje.
Jakoś to rozliczać, tak? Trzynastki, czternastki, dobra?
No to, że jak utrzymają, no to będzie dobre, no bo to jest taki zastrzyk. Jednorazowy, bo jednorazowy, no ale duży zastrzyk, prawda?
Czy będzie